Kiedy prezesi polskich spółek zbrojeniowych za wyjątkiem W B Electronics siedzą na tyłkach i pilnują swoich stołków, w tym czasie szef Rheinmetalla Armin Papager odrobił lekcję zaniedbań w zakresie polityki obronnej nie tylko swojego kraju, ale również Unii Europejskiej. Spotkał się na przestrzeni ostatnich dwóch lat, ale szczególnie tego roku z premierami kluczowych państw, jeśli chodzi o zamówienia militarne, co przysłużyło się nie tylko jego firmie, branży, ale również samemu rządowi Niemiec. Ja nazywam się Piotr Zych, zapraszam do Polityki Wielkich Obszarów, zapraszam do lajków, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarzy. Ciekawy jestem Waszej opinii w tej sprawie, bo to jest jedna z takich rzeczy, która po prostu woła o pomstę do nieba, przynajmniej z mojego oglądu yy, sytuacji. Rheinmetall zmienił się w giganta w branży artyleryjskiej od czasu, kiedy Rosja rozpoczęła nową fazę inwazji na Ukrainę w dwudziestym drugim roku. Wówczas niemalże od ręki Papager przejął hiszpańskiego producenta pocisków Expal i rozpoczęła się masowa produkcja. Przechodząc do pracy na trzy zmiany, dokonały tego oczywiście też inne firmy, co oczywiście zanim ta możliwość stała się realna, musiało minąć sporo czasu, bo nie da się uruchomić dodatkowych zmian, zatrudnić nowych pracowników z dnia na dzień. Niemniej cała maszyna ruszyła. Zaczęło to też wpływać na to, że akcja Papagera doprowadziła do zmiany, jeśli chodzi o postrzeganie przez Komisję Europejską i kiedy nowa komisja się konstytuuje, zanim będzie nowy komisarz do spraw obrony, pewne fakty stają się już no, kwestią realną polityki w ramach Unii Europejskiej, więc generalnie rzecz biorąc nowy litewski były premier, prawda, który będzie szefem tej komisji, będzie postawiony przed faktami dokonanymi. I tak, jeśli chodzi o Rheinmetall, to jeżeli mamy przywołać pewne tutaj wydarzenia, które miały miejsce, no to możemy tutaj wskazać na współpracę z firmą włoską Leonardo, z brytyjskim B A E Systems w, w, we współpracy przemysłowej. Celem jest tu produkcja nowoczesnych czołgów, pojazdów opancerzonych opartych na e, Lynx firmy Rheinmetall. I to jest coś, co jest zaproponowane dla włoskiej armii, ale również będzie to podstawa do, platforma podstawowa do produkcji nowoczesnych ciężarówek dla Wielkiej Brytanii, jak Boxer, czy jakaś nowe podejście do czołgów Challenger trzy, chociaż tutaj nie wiem, czy to nie jest za daleko idące, bo Brytyjczycy się zastanawiają nad tym, czy w ogóle nie skasować tego programu, bo już wstępne decyzje były w tym zakresie podjęte. Kiedy francusko-niemiecki producent broni K N D S nie chciał się z Papagerem dogadać, to on wtedy właśnie odwrócił całą sytuację i, właśnie, i dotarł do prezesa firmy Leonardo i z nim zawarł właśnie umowę, mając tutaj na uwadze też perspektywę sprzedaży również do Afryki produkcji, która będzie na podstawie tej licencji wykonywana. To jest jeden tylko z przykładów, jak można korzystać z okazji, jakim daje wojna, bo też chcę przypomnieć, że w międzyczasie bardzo mocno cena za pociski, szczególnie kaliber sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, wzrosła i poszybowała bardzo, bardzo mocno w górę. Papager, no, korzystając z tego, że może wpływać na Komisję Europejską, na politykę niemiecką, zaczął otwierać kluczowe fabryki do produkcji no, swoich core biznesowych produktów na Węgrzech, na Litwie, na Ukrainie, w R P A i Australii. Zgromadził zamówienia, które mają obecnie wartość czterdziestu ośmiu miliardów euro, natomiast szacuje się, że jeśli chodzi o te tak zwane słynne sto miliardów euro na dozbrojenie armii niemieckiej, Bundeswehry, to czterdzieści procent ponoć tego budżetu jest przyznane dla niego. Spotkał się też z premierem Wielkiej Brytanii, nowym premierem Partii Pracy Keirem Starmerem, Starmerem, przepraszam. I to było spotkanie, które poprzedziło z kolei zawarcie nowego ramowego strategicznego układu pomiędzy Wielką Brytanią a Niemcami, w którym Niemcy mają dozbroić Wielką Brytanię i między innymi jednym z efektów tej umowy jest to, że na terenie Niemiec, a nie Wielkiej Brytanii, powstanie fabryka do produkcji amunicji pod brytyjskie zamówienia. I to jest tylko jeden niewielki fragment tego, w jaki sposób niemieccy liderzy biznesu obronnego reagują na sytuację, która się dzieje. Wojna dla nich to po prostu okazja do tego, żeby zrobić kolejne interesy, niespecjalnie oglądając się na to, co zdecydują w Berlinie. To znaczy, no wiadomo, że przemysł zbrojeniowy nie może robić co chce, natomiast kwestia jest taka, że w wcześniejszym okresie, kiedy rządy niemieckie nie były specjalnie zainteresowane dofinansowaniem uzbrojenia w Bundeswehrze, rozwinął pan Papager bardzo intensywnie rozwój eksportu niemieckiej broni na świecie, stawiając w ten sposób nie tylko w tą firmę, ale w ogóle przemysł zbrojeniowy niemiecki na bardzo wysokiej czwartej bądź piątej pozycji w skali świata. No a jeżeli sobie uświadomimy, że w Europie, no na przykład w takich krajach jak Francja, podobnie zresztą trochę jak u nas, no jest to jedyny przemysł, który jest przemysłem sensu stricto, to znaczy, że od podstaw do produktu finalnego generalnie rzecz biorąc wszystko powstaje na miejscu bądź w krajach sąsiadujących blisko, ewentualnie sprowadzonymi elementami niektórych rozwiązań no-tech ze Stanów Zjednoczonych. Tymczasem, jakbyśmy to mieli odnieść do naszego tutaj podwórka, no to my mierzymy się oczywiście z starym problemem polegającym na tym, że najpierw żeśmy z Ludowego Wojska Polskiego zrobili skansen, potem żeśmy ten skansen powoli systematycznie likwidowali. No i doszliśmy do takiej sytuacji, gdzie jedynym rozwiązaniem było wydanie złomu Ukrainie po to, żeby dostać za to od Stanów Zjednoczonych w ramach pomocy dla Ukrainy jakieś pieniądze, no i prawo zakupu sprzętu, który zmieniał starą postsowiecką broń na coś, co jest już w miarę nowoczesne i wprowadza nas do świata nowych technologii. Jarosław Kaczyński w dwudziestym pierwszym roku w grudniu przeprowadził ustawę, która jest ustawą strategiczną, która zmienia w ogóle podejście do finansowania sił zbrojnych, bo otwiera w ogóle specjalną ścieżkę. No i pytanie, co zrobią z tym obecne władze, bo słychać, że napotykają na nieustanne różnego rodzaju problemy. Natomiast kiedy ta decyzja została ogłoszona w prasie niemieckiej, pojawiły się alarmistyczne teksty mówiące o tym, że jeżeli Polska doprowadzi do tego, że zacznie być producentem koreańskich czołgów na terenie Europy, czyli generalnie, że w Polsce może się okazać, że tańszy, ale porównywalny technicznie czołg K dwa P L, czy kolejne tam z nim związane wersje zagrożą produkcji Rheinmetallu. No i to otwierało bardzo wielkie niebezpieczeństwo, że jeżeli byśmy potrafili dowieść ten projekt w określonym czasie, to rzeczywiście na rynku europejskim mogłyby się pojawić różnego rodzaju propozycje, z którymi Niemcy mieliby już pewien problem. Dzisiaj w sumie są w dalszym ciągu monopolistą, dlatego że sprzęt amerykański, oprócz tego, że jest droższy, no to jest jeszcze dużo droższy w eksploatacji. No i to też, tak powiem, stawia znaki zapytania, na ile można polegać pod tym względem na broni amerykańskiej, dlatego że jeżeli posiadać tego typu uzbrojenie, to trzeba na nie też wydatkować odpowiednio wysokie środki. No i wprowadzenie w Polsce do produkcji oprócz haubicy Krab, czy tam naszego moździerza no, Rak albo no, ciężkiego wozu bojowego piechoty Borsuk, to są, to są rzeczy, które mogłyby zamieszać na rynku europejskim. Ale to, co robi Armin Papager, to są rzeczy, które wybiegają daleko w przyszłość, gdzieś na dobrą dekadę z dużym okładem, dlatego że wszędzie tam, gdzie zostaną rozbudowane moce produkcyjne Rheinmetalla, nie będzie możliwości, żeby wprowadzić na tamtejszy rynek polskich produktów, chociażby z tego względu, że sprzęt pozyskany wymaga wieloletniego serwisowania i on jest zawsze powiązany z krajem głównego dostawcy i producenta, nawet jak się przejmuje określoną część licencyjnej produkcji u siebie. W ten sposób, dzięki temu, że robimy to, co zwykle niestety, czyli zajmujemy się sami sobą, pilnujemy tego, aby się nic specjalnego nam nie przytrafiło.
Generalnie podobnie jak to było, kiedy mówiłem o przegranych szansach, kiedy odwiedził Polskę premier Indii, zasypujemy sobie szanse w przyszłości po to, żeby obniżyć koszty utrzymywania i, i uzbrajania Wojska Polskiego poprzez to, że spora część tej produkcji mogłaby być bardzo dobrym towarem eksportowym, między innymi z tego względu, że część tego sprzętu została już przetestowana w warunkach prawdziwej wojny, więc co też ma wpływ i podnosi szczególną wartość dla ewentualnych kontrahentów. Ale pójdźmy dalej tym tropem. Ukraina stoi przed perspektywą, czy zresztą będzie oddzielny podcast, taką, że musi rozwiązać swoje problemy, jeśli chodzi o siły zbrojne, dlatego że dzisiaj w dużej mierze arsenał, którym dysponuje Ukraina, raz, że zostanie zdekapitowany przez wojnę i nie będzie się specjalnie po jej zakończeniu nadawał do jakiegokolwiek użytku, bo wszystko będzie wyeksploatowane do cna. Na to musi pozyskać nową konfigurację sił zbrojnych, musi w jakiś sposób przemodelować również swój przemysł zbrojeniowy. I w tym zakresie to jest akurat pole i miejsce do tego, żeby można zacząć działać, rozmawiać o tym, żeby polskie firmy zbrojeniowe nie tylko w końcu zabrały się za prawdziwe inwestycje na terenie państwa polskiego, ale również żeby pomyślały o tym, by budować jakieś filie albo swoje zakłady produkcyjne na terenie Ukrainy. Tym bardziej, że to nie jest sprawa, proszę Państwa, że dziś powiedzieć, jutro wykonać, dlatego że pomijając kwestie prawne, bo taka produkcja no, jest kwestią jak najbardziej polityczną, nie tylko biznesową, wymaga różnego rodzaju porozumień i określonych gwarancji ze strony kraju goszczącego tego typu inwestycje. No i jest też sprawa tego typu, że jeżeli to Leopardy wygrają wyścig pancerny na Ukrainie, no to znowu pewien potencjalny rynek dla polskiej broni artyleryjskiej zostanie tutaj bardzo mocno ograniczony, więc albo skasowany. Tym bardziej, że nie uciekniemy od tego, aby utrzymywać Ukrainę w miarę możliwości w stanie spokoju i stabilności. Będziemy się dokładać w ramach NATO do utrzymywania ukraińskich sił zbrojnych. Pytanie tylko, kiedy to nastąpi, więc dobrze by było, gdyby część tych pieniędzy mogła z powrotem do nas wracać poprzez zakupy i no, produkcję broni tam na miejscu, co z kolei miałoby też jakiś wpływ na to, że nasze z kolei produkcja, przynajmniej część tej produkcji miałaby obniżone koszty ze względu na skalę. Innym problemem to jest to, że o czym już ostatnio wspominałem, dotyczące spraw takich jak państw małych typu Estonia, w których są różnego rodzaju bardzo ciekawe oferowane rozwiązania, szczególnie dotyczące przyszłości pola walki, czyli robotyka i stosowanie różnego rodzaju rozwiązań. Ja wiem, że gdyby w końcu w Polsce się nad tym pochylić, to są polskie firmy, które by mogły pokazać i zaprojektować bardzo ciekawe, wspierające rozwiązania, szczególnie w zakresie logistyki, doprowadzenia pewnych rzeczy na teren, w którym się toczą działania wojenne bez specjalnego ryzykowania życiem ludzi, a biorąc pod uwagę, że nasza demografia leci na łeb, na szyję, no to w dużej mierze, aby utrzymywać pewien potencjał, pewne zdolności wojskowe, bez tych rozwiązań się na dłuższą metę nie obędzie, w związku z czym no, nie wiem, na co się czeka, chyba chodzi o to, żeby pan Papager znowu pojechał z kolei do Estonii i tam zakupił wszystkie najbardziej obiecujące projekty i je wykorzystał na rzecz Niemiec. My natomiast, mając to w zasięgu ręki, znowu nie widzimy tego, co przed nami. Dotyczy to również sytuacji takiej jak na przykład zakupy, które dokonują takie państwa jak Rumunia, gdzie można by było myśleć o wspólnych zakupach na przykład w Stanach Zjednoczonych, bo nie jest prawdą, że oba te rynki i te teatry działań wojennych mają aż tak różną specyfikę, że te konfiguracje będą aż tak no, odległe od siebie. No, ostatnio znowu Rumunia kupowała, o czym też wspominałem, tylko nie pamiętam ile, dziesięć czy tam około piętnastu samolotów F trzydzieści pięć. No to są, wiem, że rzeczy, które się dość często nie zgrywają w czasie, bo zanim na przykład politycy w Bukareszcie podejmą pewne decyzje, to oni też mają swój niestety długi rozpęd, zanim się skojarzą z tym, co należałoby robić, ale podobnie jest jak z czeskim przemysłem, jeśli chodzi o ciągniki wykorzystywane w wojsku na licencji Tatry. Tutaj na szczęście ta współpraca już zaistniała. Gdybyśmy po kolei wzięli wszystkie te kraje, które kiedyś były w bloku sowieckim, okazało się, że jest naprawdę dużo nowych rozwiązań. Niekoniecznie musimy wydawać te pieniądze znowu tam, gdzie no, nas z jednej strony nie chcą, ale z drugiej strony bardzo chętnie euro wytwarzane w Polsce czy w innych krajach sobie przyswajają. A jeśli chodzi o produkcję militarną, no to ona jest związana bezpośrednio z tym, w jaki sposób kto może i nie może eksportować, decydować o tym, czy można coś atakować, czy nie można. Jedyną pocieszającą wiadomością jest to, że w ramach tych rozmów brytyjskich, niemieckich, gdzie jednym z głównych tematów jest rozbudowa rakiet balistycznych o dalekiego zasięgu, dlatego że Brytyjczycy są, zresztą Niemcy w mniejszym stopniu, ale również zainteresowani tym, aby można było razić bardzo głębokie tyły nieprzyjaciela. Dla Wielkiej Brytanii to nie jest tylko Rosja, to jest kwestia taka, że no jest to państwo, które ma swoje oceaniczne interesy, więc sprawa jest taka, że te rakiety oczywiście mają być wystrzeliwane również z platform pływających, nie tylko lądowych, no ale generalnie rzecz biorąc modyfikacja tutaj wydaje mi się pod względem technicznym nie jest specjalnie duża. Natomiast jeśli chodzi o broń balistyczną, w Polsce się niespecjalnie o tym mówi. Nie wiem, czy się o tym myśli. No niemniej z tych materiałów, które nie są pochodzenia polskiego, wynika, że Polska jest brana pod uwagę jako jeden z krajów, który będzie zamawiał czy współkooperował w produkcji rakiet balistycznych, dlatego że ilość rakiet, które dzisiaj posiada Wielka Brytania, z niecałych osiemset sztuk została ograniczona do pięciuset, dlatego że trzysta sztuk zostało wysłanych na Ukrainę. Tam na Ukrainie te trzysta sztuk oczywiście robiły różnicę, ale nie aż taką, jaką ta wojna pokazuje, że należy mieć, bo ta wojna pokazuje, żeby cokolwiek można było rzeczywistego osiągnąć, to takich rakiet potrzebuje się po prostu w tysiącach sztuk, a nie w kilkaset, co w Wielkiej Brytanii sobie w końcu uświadomiono i że produkcja pokojowa liczona względem tylko i wyłącznie budżetowych kosztów prowadzi na manowce do tego, że potem zapasy różnego rodzaju, które są w magazynach, starczają na tydzień, dwa tygodnie tak naprawdę intensywnej wojny. Niestety u nas myślenie oczywiście było również takie, no bo gdyż no, inaczej nie można robić niż tak jak robią na tak zwanym Zachodzie, no bo oni zawsze wiedzą lepiej niż my. No, pytanie jest takie, kiedy my z tą tradycją w końcu skończymy i zaczniemy po prostu zwyczajnie pilnować swoich spraw, swoich interesów. Ja już wielokrotnie mówiłem, nie jestem zresztą jedyny, który mówi o tym, że Wojsko Polskie w końcu zrobione jak należy, wypasione jak należy, w odpowiednich zdolnościach wojskowych stwarza różnicę w okresie pokoju i ewentualnego zagrożenia na naszą korzyść, w tym sensie, że mamy wtedy inną rangę w układach politycznych i ekonomicznych, jeżeli wnosimy jakiś wkład, którego nie jest w stanie nikt inny nam tutaj uzupełnić. Mamy zupełnie inną pozycję sojuszniczą i nie chciałbym, żeby jak przyjdą gorące momenty, żebyśmy byli w sytuacji takim, jak jest Ukraina, bo Ukraina jest kompletnie no, w rozpadzie, jeśli chodzi o to, w jakim stanie jest państwo, w jakim stanie są dzisiaj i będą w przyszłości siły zbrojne Ukrainy, jak wygląda przemysł, jakimi cenami zapłacono za to, żeby zyskiwać poparcie, generalnie oddając na przykład czarnoziem w ręce zagranicznych firm i generalnie rzecz biorąc rodzi to pytania, o których już mówiłem, czy Ukraina w ogóle będzie państwem suwerennym, czy tylko terytorium zależnym od jakiegoś międzynarodowego konglomeratu. To jest z jednej strony znak zapytania, bo sprawy nie są jeszcze do końca przesądzone, ale z drugiej strony to jest też okazja, gdzie Polska mogłaby zechcieć w końcu no, zacząć dbać o swoje przedpola i zacząć w nie w sposób rozsądny inwestować.
i w ten sposób wypierać albo nie pozwalać na przykład niemieckim firmom zbrojeniowym nadmiernie rozpychać się na rynkach sąsiednich. No i to jest pytanie o to, czy to w ogóle jest jeszcze możliwe, czy my mamy w ogóle w sobie taką wolę. Patrząc na obecną sytuację wewnątrzpolityczną, bo każda polityka zagraniczna bierze się z polityki wewnętrznej, no to śmiem wątpić, że naprawdę znowu przebudzimy się nie tylko z ręką, ale z głową w pełnym nocniku. Obym się mylił. Proszę Was o opinię, co na ten temat sądzicie. Zapraszam na następny raz. Proszę o lajki, proszę o subskrypcję, oczywiście o komentarze, no i zapraszam do moich książek.